Dzień dobry, kolejnego pięknego, słonecznego dnia. I żegnamy. O Jezu.
O, to nie masz jakiś ten? Co tam masz?
Chyba nic, nie?
A będzie obżeranie się fryteczkami. <laughs>
Z małymi przebojami, moi drodzy, właśnie odwiedziliśmy komisariat, nie wiem, z policji, Straży Miejskiej. Jest tam napisana jakaś policja, ale taka bardziej chyba od, od miasta. Tego się już nie naprawi. Mm. No i trzeba będzie kupić nowe koło. Na szczęście można. To nie jest najlepszy dzień. Dzień dobry, kolejnego pięknego, słonecznego dnia. My zamiast wylegiwać się na plaży, a jest godzina, o, jakieś bezpieczne wakacje mi się włączyły. Jak możecie zobaczyć, dwunasta dwadzieścia jeden, cały czas jeszcze pracujemy. Jeszcze się odcinek dla Was nie wrzucił. No kupa, kupa pracy. Ale jakoś się tym bardzo nie martwimy. Wiemy, że jeszcze wiele przygód i pięknych dni przed nami. Parking troszeczkę się rozluźnił, ale i tak sporo tutaj jednak kamperków i przyczep zostaje. My, jak tylko się ogarniemy do końca, będziemy pakować się, podłączać przyczepę i ruszać dalej w kierunku przygód. A dzisiaj w planach dalsza część łotewskiego wybrzeża, tym razem już bezpośrednio nad Morzem Bałtyckim. Jeśli jesteście ciekawi, jak te nadmorskie miejscowości wyglądają, koniecznie zostańcie razem z nami. A jeśli nie chcecie, żeby cokolwiek Was pominęło, to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, pamiętajcie o łapkach w górę, no i o komentarzach, bo za nie możecie dostać od nas darmową pocztówkę z dowolnego miejsca na świecie, które wyślemy w dowolne miejsce na świecie. Wszystkie szczegóły w opisie pod filmem. I żegnamy. O Jezu.
O, to nie masz jakiś ten? Co tam masz?
Chyba nic, nie? A, tej. O, trzeba tego movera odkręcić. Ujęcie drugie. Ruszamy z kolki parkingu bezpłatnego, który możemy na pewno polecić, chociaż musicie pamiętać, że jest tutaj spory ruch.
Ale cicho.
Ale, ale cichutko było, tak, bardzo cichutko, bardzo spokojnie. osiemdziesiąt kilometrów do kolejnego miejsca. Miejmy nadzieję, że z darmowym Wi-Fi, bo my coś z internetem ostatnio mamy trochę problemów i gigabajty kończą nam się bardzo, bardzo szybko. A gdyby ktoś pytał, to cały czas korzystamy z LifeCella. Ta promocja na internet za granicą obowiązuje, czyli jakieś czterdzieści trzy złote za czterdzieści giga internetu w całej Europie, plus Turcja i jeszcze tam kilka innych państw.
Jak słyszycie, ogromny hałas. Ta droga P sto dwadzieścia cztery, która prowadzi od Kolki do Windawy w pobliżu Morza Bałtyckiego, fatalna. Najpierw kompletne wyboje, takie, że jeśli ktoś ma chorobę lokomocyjną, to można zagwarantować mu, że będzie musiał oddać swoje śniadanie lub obiad, w zależności co jadł. No a teraz cały czas jakieś remonty. No, gdybym wiedział, to pewnie bym po prostu ominął tą część drogi, bo jest alternatywa. Można kawałek się cofnąć i jechać po prostu tą główną trasą, bo to jest taka bardziej, bym powiedział, wojewódzka, a ta krajówka, jak jechaliśmy, była zdecydowanie w lepszym stanie. No pewnie za jakiś czas ona będzie zrobiona i naprawiona, ale jeśli teraz jesteście w tej okolicy albo planujecie jeszcze tutaj jechać, to naprawdę tą P sto dwadzieścia cztery omijajcie szerokim łukiem. Tu, moi drodzy, zobaczcie, jaki jest kompletny bajzel. Tutaj czerwone, tutaj czerwone, tutaj w ogóle przejechać się praktycznie nie da. O Boże, ta droga to jest kompletny koszmar, taki jeszcze nieprzygotowany dodatkowo. Tu w ogóle wąsko się zaczyna robić. Muszę się porozglądać, żeby nic nie zahaczyć. No tragedia. Powiem wam, że jeśli się remontuje drogę, zawsze miałem wrażenie, że najpierw robi się jeden kawałek, a potem drugi, a tutaj... Ach, kompletny nieład. Zaraz mi się Czarnogóra przypomina. <laughs> Tam też to tak wyglądało. Tam w ogóle zamykali całą drogę i trzeba było przez pół kraju objechać, żeby dotrzeć do miejsca docelowego. Zresztą, co będę mówił, posłuchajcie i zobaczcie, jak wygląda droga, którą teraz jedziemy. A to i tak powiem wam, że teraz jest ładny kawałek. Udało się w całości dojechać. Najbardziej to w tej drodze baliśmy się tego, żeby jakiś kamień nie uderzył nam w szybę, bo nieraz uderzał, albo żeby nie przebiła się opona, bo one jednak ostre. A tutaj dosyć duży parking w Windawie dla autobusów tuż przy pływalni. No i z niego sobie właśnie skorzystamy. A jeszcze sprawdzę tylko, czy na pewno dobrze zamknąłem auto. Zawsze człowiek robi to automatycznie, a potem nie ma pewności, czy faktycznie to zrobił. Kto się z tym spotkał? <laughs> Niech da łapkę w górę. Dobra, kawałeczek mamy, bo musimy wysłać ten film dla Was, a jeszcze nie został wysłany. I tutaj, korzystając z doświadczenia, próbujemy udać się do jakiegoś fast fooda, mając nadzieję, że tam jakieś free Wi-Fi znajdziemy i będziemy mogli dalej podróżować i zwiedzić z Wami tą miejscowość. McDonaldów mają tutaj mało, ale mają za to jakieś Hesburgery. Jest free Wi-Fi?
No tu masz na dole, nie?
A jest Wi-Fi. Chyba. Sprawdzamy. Zaraz Wam powiemy.
Jak widzicie, znudzeni, bo tutaj życie podróżnika się kończy, a zaczyna życie vlogera. Już dwie godziny tutaj siedzimy.
Tak?
No.
O czternastej byliśmy?
No. Dwie godziny wrzucamy film, trzydzieści trzy procent. A miało być dzisiaj tyle zwiedzania i jeszcze drogi.
A będzie obżeranie się fryteczkami, <laughs> kawka.
Lodzik. Tak jest. Nie chodźcie do fast foodów wysyłać filmów. To nie jest dobry pomysł.
Nie.
No nic, czekamy, dopóki się nie wrzuci. Będziemy tu siedzieć i pracować, montować kolejne odcinki, a Iza zajmować się papierami. Widzimy się, jak w końcu stąd wyjdziemy. Wyszliśmy już z tej restauracji, no bo ile można siedzieć, a film jeszcze miał się rzucać trzy godziny. Spróbujemy go tutaj wrzucić przez telefon, bo jest ten internet troszeczkę lepszy. Miejmy nadzieję, że będzie szybciej, no bo <laughs> robiła się już prawie godzina osiemnasta. Chcielibyśmy coś jeszcze dzisiaj mimo wszystko pozwiedzać, a nie tylko siedzieć i patrzeć w ekrany. Film w końcu się wrzucił. Odcinek filmowy o filmie. Nieważne, miejmy to za sobą. Głowę trzeba zresetować. Windawa. Miejsce, które słynie na pewno z portu, bo stąd możecie popłynąć i promem osobowym, ale też tutaj bardzo dużo przypływa statków właśnie z Bałtyku i dalej towary są transportowane do całej Łotwy i krajów bałtyckich. Krowy. Krowy bardzo mocno kojarzące się z miastem Windawa. W dwa tysiące drugim roku była tutaj parada krów i te krowy pozostały i jako symbol tego miasta są po dziś dzień. Więc zobaczcie, jak pięknie wygląda moment, kiedy wjeżdżacie do tego miasta. Wita Was też właśnie krówka kwiatowa, którą widzieliście za moment. No i można powiedzieć, że szlakiem tych krów będziemy dzisiaj podróżować, ale też zaliczymy mały zamek, zaliczymy fajny deptak, no i przejedziemy się przez centrum. Bo w sumie to tyle, jeśli chodzi o tą miejscowość. Ale oczywiście poza tą kwestią portową jest też tutaj plaża, no bo jesteśmy nad Bałtykiem. Zapomniałem dodać w sumie o jednej rzeczy, która była tuż za moimi plecami. Centrum Nauki. To coś takiego jak nasze Centrum Nauki Kopernik, czyli bardzo dużo możliwości doświadczania fizyki, materii, chemii i tego innego, co możecie spotkać właśnie w Centrum Nauki Kopernik. Spotkacie tutaj w Centrum Nauki w Windawie.
A teraz przed Wami bardziej mury, ale ten budynek tutaj to jest jakiś pałac, obecnie muzeum. Nawet nie wczytujemy się w to, tutaj na wprost policja, więc grzecznie prowadzimy naszego czarnego rumaka, tak go <laughs> nazwaliśmy. Trzeba zapłacić za wejście, opinie są skrajne, ale ogólnie takie no mało pozytywne. A jak wiecie, my w ogóle płacić za wejście do jakiegoś muzeum, to oczywiście każdemu, niektórym się może to bardzo podobać i jak najbardziej to szanujemy, no bo każdy czym innym się interesuje. Ale my wolimy przejść się tutaj tą promenadą i pokazywać Wam piękne kolejne krówki oraz same ścisłe centrum tego miasta. Widać, że miasto mocno portowe, tam w ogóle zbiorniki na gaz, a tutaj w samym porcie bezpłatny parking, jak widzicie kamperki stoją, można na pewno wykorzystać to miejsce. No i kolejna wielka tym razem krowa, raczej byk, bo ma takie wielkie z przodu rogi. A teraz przed Wami fontanna, której, jak można się domyślać, inspiracją był jakiś pewnie średniowieczny statek. No ładnie się to prezentuje, duża konstrukcja. A na drugim planie ten budynek, który widzicie w tle, to sala koncertowa właśnie z tej miejscowości. No sporo tutaj dzieci, bo wiadomo, atrakcja, woda, pluska, pluska. Poza tym przejeżdżając przez centrum, no nie było nic takiego, co by nas porwało. I tak sobie rozmawiamy, że gdyby ktoś, tak my sobie myślimy, gdyby ktoś szukał miejsca nad Bałtykiem, które jest spokojne w sezonie, no to tutaj mógłby spokojnie przyjechać, bo ludzi jest naprawdę bardzo mało. I jednym też z symboli miejscowości Windawa jest właśnie Centrum Olimpijskie. Tutaj macie akurat saneczki, ale właśnie w tej miejscowości ćwiczą olimpijczycy. Podobnie chyba jak u nas we Władysławowie. Z małymi przebojami, moi drodzy, właśnie odwiedziliśmy komisariat, nie wiem, z policji, Straży Miejskiej. Jest tam napisana jakaś policja, ale taka bardziej chyba od, od miasta. Nazwijmy taka nasza Straż Miejska, bo tam w tym miejscu, gdzie my parkowaliśmy, mogą parkować tylko autobusy. No de facto my jesteśmy tacy duży jak autobus, no ale to nas do tego nie upoważnia. My o tym nie wiedzieliśmy.
Dostaliśmy informację za szybę, no ale przyjechaliśmy, bo tam było właśnie prośba, żebyśmy się stawili. Stawiliśmy się, wszystko wyjaśnione. Policjant bardzo miły powiedział, że tym razem nie będzie nas karał, tylko prosił, żebyśmy tam nie parkowali. Więc wy jak będziecie w Windawie, to nie parkujcie, jeśli macie duży zestaw, tylko szukajcie miejsc gdzieś, tak jakby choć tutaj, przy drodze. Czasem jeden pas jest po prostu wyłączony i można wtedy z niego skorzystać. Więc teraz możemy już ruszać dalej do kolejnej nadmorskiej miejscowości. Powiem Wam, moi drodzy, że pierwszy raz zdarzyła nam się taka sytuacja. Zobaczcie, trzydzieści dziewięć i pół litra gazu. Tyle weszło do zbiornika, który ma czterdzieści litrów pojemności. Bardzo dziwne. Jeszcze nigdy nam się to nie zdarzyło. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć litrów to był maks, ale trzydzieści dziewięć i pół litra? Z ciekawości zrobimy sobie zdjęcie licznika i zobaczymy, ile przejedziemy kilometrów. A przy okazji, jak już wiecie, na stacji Circle K łatwo można napełnić wodę. Na każdej na razie takie coś spotykaliśmy, więc fajnie. Uzupełnimy sobie baniaki, bo w przyczepie jesteśmy na full. Wylaliśmy już toaletę, szarą wodę, więc będziemy mieli tylko sto trzynaście kilometrów do miejsca noclegowego. Mówiłem, że już bezpośrednio na miejscówkę. No, nie do końca. Jeszcze Lidl, bo potrzebujemy kilku świeżych rzeczy. Jak będziecie kiedyś jechać, czy to z Lipawy, czy z Windawy, to w połowie drogi pomiędzy tymi miejscowościami jest bardzo dużo fajnych kempingów. Znajdują się one bezpośrednio przy samej plaży Morza Bałtyckiego. Przeważnie są to skoszone łąki, ale są też takie bardziej zagospodarowane i przygotowane pod tego lepszego, nazwijmy to, klienta, albo bardziej wymagającego. Nie wiem do końca w jakich cenach, ale tak jak mówię, mniej więcej połowa drogi, dużo kempingów na mapie widać. My też widzieliśmy na trasie, jeśli jeszcze jakieś się będą pojawiać, to Wam je nagramy i pokażemy, jak to wygląda. Moi drodzy, kończy się zaufanie do aplikacji. Ja nie wiem, jak po takiej drodze można nas puszczać. Nie dosyć, że wertepy, kamienie, pełno kurzu i siedem kilometrów czegoś takiego. To jest po prostu totalny koszmar. No mamy już dzisiaj troszeczkę chyba zmęczenie się wkrada w nas i trochę tych takich nie milszych, przy, mniej milszych przygód, tak bym to nazwał. Tu jeszcze jakiś bohater nas wyprzedza przy tych kamieniach. Tak, tak, brawo, naprawdę wielkie brawo. Ten dzień chyba nie będzie <laughs> do najbardziej udanych, ale nie wiem dlaczego tak jest, ale to koło, jak podjechaliśmy tutaj, bo słyszałem, że coś stuka, było na samym dole. Po prostu tak jakby się w czasie jazdy po tych bardzo dużych wertepach, to fakt, się odkręcało. No i co najgorsze, zobaczcie, jest flak kompletny.
Eee, tutaj to poodginam i je zdejmę. Ale nie wiem, czy one po prostu... No tu, przedziurawiło się. Po prostu rysaliśmy kołem. Przez to, że one zjechało. Zobaczcie, jaka tu jest dziura. Tego się już nie naprawi. Mm. No i trzeba będzie kupić nowe koło. Na szczęście można. To nie jest najlepszy dzień. No nic, trzeba będzie zamówić nowe koło. Tak to już jest, jak podróżuje się z bardzo złą mapą Google. Wystawię jej ocenę w aplikacji jeden. Zresztą przyznam się, usunąłem ją w wpływie zdenerwowania. To jakiś tramwaj na plaży. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. No a jeśli chodzi o zachód, to sami widzicie, nic z niego dzisiaj nie będzie. No chyba tylko ten tramwaj robi tutaj robotę. Fajnie to naprawdę wygląda. Stoi sobie na torach. No a tak w tym miejscu wygląda plaża. O, gdzieś tam się słoneczko przebija, więc może coś z tego zachodu jednak będzie. Zrobię wam zbliżenie na telefonie, bo tutaj to, będę szczery, ale wy nic nie widzicie. Po zachodzie słońca tak wygląda <laughs> nasza opona. Odętka też przebita. Tutaj trzeba wyprostować te zapadki i wtedy ten bolec wyjdzie. Tutaj też trzeba niestety te dwie zapadki, ale ja poszukam dzisiaj, czy da się radę kupić same to koło, no bo to łatać to też nie ma sensu. Zobaczcie, jaki to jest kawał, znaczy do, do, do ręki, to jest kawał zjechanej opony. No całe szczęście, że nic tutaj się nie stało na haku, w sensie, że nie wybiło. No mamy ten hamulec awaryjny. No co wam powiem, no dziadowska aplikacja, y, jeśli chodzi o nawigację i też dziadowskie drogi na Łotwie. I to się potwierdza dzisiaj drugi raz, że tutaj ta droga przy morzu jest fatalna. Dlatego jeśli będziecie na Łotwie, to nie jeździcie przy morzu. Zresztą nie ma jakichś takich, wiecie, fajnych widoczków typu, nie wiem, Turcja czy, czy Bałkany w ogóle, bo tutaj są lasy, tutaj nic tak naprawdę nie widać, poza kilkoma tymi kempingami z dostępem bezpośrednio do plaży. To było fajne. Reszta? Po prostu jedziecie drogą w lesie. Nic więcej. Więc nie ma co się załamywać. Trzeba zaparkować porządnie przyczepę, rozstawić się, no i iść spać, bo jutro będzie nowy dzień, nowe przygody i wy też je zobaczycie. Więc tymczasem mówię wam papa i do zobaczenia.